Gdy decydujemy się na zakup aparatu danego producenta, a często nawet konkretnego modelu, to jednym z kryteriów wyboru, może nie jedynym, ale na pewno bardzo istotnym, jest tak zwany obrazek, który daje dany aparat. A na ów obrazek w ogromnym, decydującym stopniu składają się po prostu kolory, charakterystyczne właśnie dla danego producenta czy aparatu. Często się przecież mówi na przykład o kolorach Canona, albo Nikona, albo Fujifilm, albo Leiki, albo ostatnio szczególnie Lumixa, jako o czymś, co charakteryzuje aparaty tego producenta. W pewien sposób je wyróżnia, nadaje tym zdjęciom jakiś określony charakter. Taki, który się najlepiej sprawdza pewnie akurat w tym obszarze fotograficznym, którym my się zajmujemy bądź planujemy zajmować. I choć tak naprawdę nie ma jednego stałego wzorca kolorystycznego, który odnajdywalibyśmy ciągle w aparatach danego producenta, to jednak można mówić o pewnym ogólnym kierunku czy pewnej ogólnej charakterystyce, która rzeczywiście jest właściwa dla danej firmy. Jeśli jednak należymy do tego grona fotografów, którzy lubią pracować na plikach RAW, no to się okazuje, że gdy otwieramy te pliki RAW w oprogramowaniu do postprodukcji, do obróbki zdjęć, no to kolory, które pokazuje ten nasz program, różnią się od tych, które znamy z naszego aparatu. Plik RAW otworzony w programie do obróbki zdjęć właściwie zawsze wygląda zupełnie inaczej niż plik JPEG wyprodukowany przez nasz aparat. A dzieje się tak dlatego, że znakomita większość i chyba wszystkie komercyjne programy do postprodukcji, do opracowywania plików RAW niestety nie dysponują oryginalnymi plikami kolorystycznymi właściwymi dla danych aparatów. Firmy starają się ten problem troszeczkę obejść. Dlatego m.in. firma Adobe opracowała własne profile kolorystyczne na podstawie oryginalnych metodą reverse engineering, czyli są to pliki, które są ostatecznie bardzo podobne czy profile, które są bardzo podobne do oryginalnych, ale nie są identyczne. I po zastosowaniu takiego profilu kolorystycznego niby przeznaczonego do naszego aparatu, ale z kolekcji Adobe, może się okazać, że w niektórych przypadkach nie widać różnicy. Efekt jest taki sam jak przy zastosowaniu oryginalnego profilu kolorystycznego z naszego aparatu. W innych przypadkach będzie widać różnicę, ale nie będzie ona znacząca, ale w innych ta różnica może być jednak bardzo duża. I jeżeli zależy nam na tym, żeby skorzystać właśnie z tych oryginalnych profili, bo są sytuacje, w których one są po prostu niezastąpione, żaden inny profil nie daje tego efektu, o który chodzi, to wtedy musimy szukać innego rozwiązania. I wtedy na pomoc przychodzi oprogramowanie natywne, dostarczane zazwyczaj, ale nie zawsze, przez danego producenta sprzętu fotograficznego. I właśnie dzisiaj Wam opowiem o tych programach.
Wszystkie te programy charakteryzują się tym, że co prawda umożliwiają wywołanie plików RAW na najwyższym poziomie, ale jednocześnie oferują tylko podstawowe możliwości w zakresie korekcji obrazu. Jeżeli chcemy dokonać jakichś bardziej zaawansowanych działań, na przykład korekcje lokalne, pracę na maskach, jakiś bardziej zaawansowany color grading, to wtedy najlepiej dokonać to już w innym programie. Albo inaczej, właściwie tylko inne programy, zazwyczaj takie komercyjne, umożliwiają takie działania. A więc za każdym razem będziemy mieli tą samą kolejność czy ścieżkę działania. W naszym programie natywnym wywołujemy sobie plik RAW, dokonujemy wszystkich niezbędnych, najbardziej podstawowych korekcji, czyli na przykład zmieniamy coś tam w balansie bieli. Jeżeli zachodzi taka potrzeba, dokonujemy korekcji ekspozycji, odzyskujemy jakieś szczegóły ze świateł, odzyskujemy jakieś szczegóły z cieni, jeżeli potrzeba, i to wszystko. I dalej eksportujemy sobie to zdjęcie jako plik TIFF. I to jest bardzo ważne. Dlaczego TIFF? Ponieważ plik TIFF zawiera znacznie więcej informacji o zdjęciu, o sfotografowanym obrazie, niż plik JPEG. W związku z tym daje znacznie większe i lepsze możliwości dalszej edycji w postprodukcji. I to jest najważniejsza rzecz, o której trzeba pamiętać na tym etapie, a teraz przejdziemy do krótkiego omówienia poszczególnych programów. Zaczniemy od tej marki, której ja sam używam, a więc Panasonic Lumix. Lumix sam nie produkuje programu do wywoływania swoich plików RAW. Tą rolę pełni program silkypix, z którym Panasonic współpracuje w tym zakresie. Silkypix zasadniczo to komercyjny program do obróbki zdjęć, a jego pełna nazwa brzmi silkypix RAW Developer Studio, teraz w wersji 12. Jednak jako posiadacze aparatów Lumix nie musimy kupować komercyjnej, pełnej wersji tego programu. Do wywołania RAWów i podstawowej obróbki kolorystycznej, często w zupełności wystarczającej, wystarczy nam darmowa wersja silkypix SE. Potrafi ona całkiem sporo. Raz, że możemy sobie wybrać dowolny profil kolorystyczny obecny w naszym aparacie. Dwa, że mamy do dyspozycji świetnie rozwiązany panel krzywych. Trzy, mamy też narzędzie do korekcji kolorów w stylu HSL, ale jest też oczywiście cała, znów bardzo fajnie rozwiązana sekcja do podstawowej obróbki czy korekcji z korekcją ekspozycji, kontrastu, saturacji itp. Nie ma natomiast możliwości korekcji lokalnej, czyli na przykład pracy na maskach. Cokolwiek zrobimy, aplikujemy na całe zdjęcie.
Za to program oferuje bardzo dobre możliwości selekcji i oznaczania oraz eksportu zdjęć, również w dużej ilości, i robi to bardzo sprawnie. Ma też świetnie działające narzędzie do wyostrzania zdjęć, ale jego słabszym punktem jest odszumiarka, która choć znakomicie radzi sobie z szumem kolorowym, nie jest zbyt efektywna w usuwaniu ziarna. Silkypix w odpowiedniej wersji czyta też profile kolorystyczne z aparatów Fujifilm, a więc dla posiadaczy korpusów tego producenta może pełnić identyczną rolę jak w przypadku Lumixów, ale to nie Silkypix jest głównym natywnym programem dla Fuji. Jest nim Fujifilm X raw Studio. I jest on o tyle ciekawy i jednocześnie unikalny, że używa procesora aparatu do przetwarzania i wywoływania plików w komputerze. Aparat musi być w tym czasie połączony z komputerem przez USB. Pozwala tylko na podstawowe działania, ale w naszej omawianej tu koncepcji pracy nic więcej nie trzeba. Dla Canona natywnym programem jest DPP, czyli Digital Photo Professional. Ten program pozwala na więcej zaawansowanych edycji, również w zakresie kolorów, a dodatkowo można za jego pomocą sterować aparatem, używać go do obsługi aparatu Canon jako kamery internetowej, pełni też funkcję programu do tetheringu. Nikon z kolei dostarcza program nx Studio. Jest to nie tylko program do wywoływania plików RAW, ale też funkcjonalna przeglądarka z możliwością etykietowania zdjęć. Oprócz najważniejszych funkcji edycyjnych posiada też nieco bardziej zaawansowany moduł pracy nad kolorem, w tym, chyba jako jedyny, wraz z lokalną korekcją kolorów dzięki wykorzystaniu punktów U-Point. Potrafi też pokazać nałożone w trakcie fotografowania pola autofokusa, ma również funkcjonalność prostego edytora wideo. Natywny program Sony to Imaging Edge Desktop. Posiada trzy główne moduły: przeglądarkę, sterowanie aparatem oraz edycję plików RAW. Oferuje tylko najważniejsze funkcje w zakresie korekcji obrazu, ale znów o nic więcej tu nie chodzi. Obsługuje też tethering. Użycie tego programu jest konieczne, jeżeli chcemy skorzystać z funkcji łączenia kilku zdjęć stworzonych z przesunięciem pikseli w celu uzyskania obrazu o większej rozdzielczości. Jest też moduł do tworzenia filmów poklatkowych i podstawowej edycji materiałów wideo. Wreszcie om system. Natywnym oprogramowaniem dla aparatów OM jest om Workspace. Oferuje on pełne wsparcie dla wszystkich unikalnych funkcji tych aparatów, pozwala wycisnąć najwięcej z plików RAW tego producenta. Obsługuje tryb Hi-Res, ma bardzo dobrą odszumiarkę opartą o algorytmy AI, pozwala też na przeglądanie i katalogowanie. Posiada moduł składania panoram i focus stackingu. Oprócz DPP, czyli programu Canona, wydaje się być jednym z najbardziej rozbudowanych natywnych programów tego typu.
A więc jeżeli w naszym procesie obróbki zdjęć, czasami dość zaawansowanym, brakuje nam jednak tych oryginalnych kolorów z naszego aparatu, to wspomniane przed chwilą rozwiązanie jest po prostu najlepszym wyborem. Czasami jedynym możliwym. Sam miałem taką sytuację, gdzie robiąc sesję portretową właśnie z użyciem kolorowego światła w studio, okazało się później w postprodukcji, że z właściwym odwzorowaniem kolorów, nawet więcej, z użytecznym odwzorowaniem kolorów, nie radzi sobie ani taki uniwersalny profil kolorystyczny w programie, którego używam na co dzień. Nie radziły sobie również te profile kolorystyczne z kolekcji Adobe. Musiałem otworzyć te pliki, w moim przypadku w programie silkypix, właśnie zapisać je jako TIFF i dopiero później obrabiać w innym programie. Czasami po prostu inaczej się nie da. Przypominam, że jeżeli chcecie sobie kupić coś z asortymentu firmy KF Concept, to macie 17% zniżki na wszystko od tego producenta. Potrzebne linki i kod rabatowy znajdziecie w opisie filmu. A jeżeli planujecie zakup programu Luminar Neo, to raz, że trwa fajna promocja, a dwa, że również macie dodatkowe 10% zniżki na ten program. Również wszystkie linki i kody znajdziecie w opisie filmu. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.